Witaj, bracie. Jak ci się spało?
Witaj, spało mi się dobrze, ale jestem dziwnie słaby. Chyba zachorowałem po pracy w polu. Może się jeszcze chwilę prześpię.
To dobry pomysł. Ja płynę na polowanie i obudzę cię na obiad. Sprawdźmy, czy w mojej pułapce są już zwierzęta. Tak. Świetnie. Mamy dużo jedzenia.
Au, moja głowa. Chyba jestem naprawdę chory.
Wiesz, wyglądasz trochę mizernie. Poczekaj. Wypij mleko, poczujesz się lepiej.
Dzięki. Dobre zimne mleko. Czuję się trochę lepiej, ale niestety dziś ty popracujesz w polu.
Dobrze, nie ma sprawy. Wołaj, jak będziesz mnie potrzebował.
Wiesz, nie mogę spać. Mam dziwne sny. Widziałem nasz dom, a za nim była jakaś dziwna postać, ale niestety widziałem tylko jego kontury.
Wiesz, twoje sny ostatnio niestety zaczynają się spełniać. Może powinniśmy się przygotować na przybycie niechcianych gości.
Czuję się trochę lepiej. Zjem coś i umyję się. Bracie, mgła się zbliża.
Rzeczywiście nie widać horyzontu. Wracajmy do domu, rano mgła powinna ustać.
Dobrze. Co to było?
Też to słyszałeś?
Tak, jakieś dziwne krzyki.
Wiesz, poczekaj tutaj, ja pójdę to sprawdzić.
Ale uważaj i wracaj szybko, bo wychodzenie nocą z domu jest bardzo niebezpieczne.
Nie bój się, jestem myśliwym. Co to za dziwne światło? Ja tutaj nie oświetlałem terenu. O Boże! Co to za potwór? O nie, goni mnie! O nie! O matko, goni mnie.
No i co?
Szybko wracaj do domu, zamykaj drzwi.
Co to było?
Uff. Słuchaj, w lesie jest tak dziwny potwór, nie da się go normalnie opisać.
Czekaj, czekaj, czy ten potwór miał białą głowę i czarne szaty?
Jednak się da. Skąd wiedziałeś?
Widziałem go już. Nie raz. W swoim śnie.
No nie! Znowu twoje sny.
Czy to cię goniło?
Tak, to on. Chyba nie może wyjść za mgłę.
Uff, odszedł. Wiesz, bracie, pójdźmy spać. Na następnego ranka myślę, że zjemy śniadanie i poszukamy tego potwora.
Dobrze. Teraz ochłoń. Napij się i chodźmy spać.
Dzięki. Witaj, wyspany?
Tak.
W takim razie zjedzmy śniadanie i poszukajmy tego potwora. W drogę.
Ruszajmy. O Boże, co to jest?
Właśnie w tym miejscu spotkałem tego potwora. Przerażające.
O matko, chodźmy stąd. Nie mam zamiaru tu dłużej zostać.
Spójrz na tą ścieżkę, ciekawe dokąd prowadzi.
Chodźmy za nią.
Tutaj jakieś bagna.
Idziesz?
Idę. Musiałem chwilkę odpocząć.
Zobacz. To pewnie jakieś ruiny cmentarza.
Dziwny ołtarz.
Chodźmy dalej.
Ciekawe dokąd nas zaprowadzi ta ścieżka. Idziemy ją już tak długo. O Boże!
O matko.
W życiu czegoś takiego nie widziałem.
Ja również, ale czuję, że przyniesie nam to duże kłopoty.